Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Marta Dech. Transcendencja. Gdy szalona tchnienia iskra słowa niesie z wyobraźnią, przewodnikiem myśl najczystsza, obraz duszy źrenic jaźnią. Prowadź w ścieżki niezdeptane, labirynty wyższych uczuć, drogi z cierni zapomniane, chce się porwać, poczuć, ukłuć. W mrocznym gąszczu pocałunku poznać słodki smak piołunu, spijać miodną gorycz trunku, dwoistości nić całunu. Daj zaplątać się w meandry, w bólach, jak w zasieki z drutu, daj pragnieniom ducha tantry na korzeniach absolutu. Nazwij pustkę bezimienną, wypełnioną serca biciem, przy tak pięknych słowach bledną gwiazdy, co rumieńcem zaszły skrycie. A gdy przyjdzie chwila nikła, by chcieć tchnienie złożyć w grobie, buntu zamieć, łez kropidła, ja z nich w sercu perłę zrobię. Czytał Bogdan Dmowski.